Jestem Yoshi i nauczam fotografii ulicznej.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam w dłoni M9. Cały czas ją testuję. Już minął miesiąc, ponad miesiąc od czasu, kiedy ją zakupiłem. No cóż, mam nowe spostrzeżenia. Już jeden film nakręciłem na temat M9. Opisałem jej plusy i minusy. No, odkrywam tutaj jednak wciąż nowe rzeczy, ale podzielę się nimi może na innym filmie, bo jeszcze chciałbym ten aparat trochę potestować. Natomiast dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o różnicy pomiędzy pracą w redakcji a taką freelancerką. Ostatnio tak mógłbym powiedzieć, że trochę narzekałem na tę pracę w redakcji. Mówiłem o minusach, ale chciałem Wam opowiedzieć taką historię, jak kiedyś Z National Geographic dostałem takie zadanie, żeby dla Travelera zrobić materiał o Bieszczadach i pojechałem z aparatem w Bieszczady. I no właśnie, ja wtedy oficjalnie pracowałem na zlecenie redakcji. I chciałem wam opowiedzieć tę historię po to, żebyście porównali sobie z tym, jak wygląda z kolei praca takiego freelancera, który jedzie w zasadzie na własną rękę robić materiał i nie ma żadnego glejtu. Zanim pojechałem w Bieszczady, była tam wcześniej już redaktorka, która zrobiła wywiad z niektórymi osobami. Zatem wiele osób wiedziało, że ja przyjadę i będę robił zdjęcia. Miałem oczywiście też glejt od redakcji, że będę robił zdjęcia dla nich. A same osoby tam na miejscu w Bieszczadach były bardzo zainteresowane tym, żeby promować po prostu ich no, i rejon, i tam to, czym się zajmują, no, w celach takich, no bym powiedział, czysto komercyjnych. Chodziło przede wszystkim o turystykę. A więc cóż, ja tam fotografowałem agroturystykę, różnego rodzaju chaty. Już dokładnie nie pamiętam, bo to było parę ładnych lat temu, ale jedna z chat, w zasadzie każda chata, no to były wypasione chaty, <laughs> taka wypasiona agroturystyka. Jedna chata specjalizowała się w świetnym jedzeniu, w innej chacie był tam jakiś taki skrzat, typowo taki właśnie bieszczadzki i klimat tworzył, wokół niego się zbierali też ludzie ciekawi jego opowieści. Jeszcze i w innej chacie właściciele prowadzili hodowlę koni huculskich. Były różne inne atrakcje. Jakiś pan prowadził loty szybowcem takie turystyczne i gdziekolwiek nie pojechałem, do kogokolwiek się nie udałem, byłem no, witany bardzo serdecznie, no bo im wszystkim zależało po prostu na promocji ich działalności i tak jak powiedziałem, całego też tego terenu, który fotografowałem. I no, był nawet taki moment, że gdzieś też jakiegoś takiego skrzata bieszczadzkiego fotografowałem, który żył w naturze. To doszło nawet do tego, tam było słabe oświetlenie, że wtedy chyba TVN kręcił jakiś materiał o tej tamie nad Soliną, to specjalnie dla mnie ściągnięto światło. Ja mieszkałem w tych chatach za darmo, gościli mnie ludzie za darmo, dostawałem jedzenie za darmo, wszystko miałem za darmo, wszyscy byli dla mnie bardzo mili, uśmiechnięci. Doszło do tego, że jak <clears throat> wyjeżdżając, tak, bo to już były ostatnie dni, kiedy tam byłem, jak wyjeżdżając, podjechałem na stację benzynową, bo już mi brakowało paliwa i musiałem <laughs> samochód zatankować. Byłem zdziwiony w ogóle, że muszę zapłacić na tej stacji za paliwo, bo po prostu, no właśnie, to dawała redakcja, że jak gdyby ludzie, do których się udawałem, no, przyjmowali mnie w jakiś taki określony sposób i mogłem się skoncentrować na pracy, na tym, żeby tworzyć jak najlepszy materiał i no, to było w naszym wspólnym interesie, nie? W momencie, kiedy nie działasz z ramienia redakcji, w momencie, kiedy jesteś takim stuprocentowym freelancerem, najpierw robisz materiał, a potem go dopiero oferujesz, sprawa wygląda, no, diametralnie inaczej. W zasadzie wszędzie jesteś postrzegany podejrzliwie, nie? Po co ty te zdjęcia robisz? Gdzie one się ukażą? W jakim świetle ty kogoś pokażesz? I tutaj jest problem z tym, że no cóż, jeśli jesteś dokumentalistą, jeśli robisz zdjęcia <clears throat> dokumentalne, To często jesteś w takiej sytuacji, że nie możesz nawet się przed wykonaniem zdjęć zapytać o to, czy ty te zdjęcia możesz wykonać, opowiedzieć, do czego te zdjęcia będą wykorzystane i tak dalej, bo chodzi o to, żeby uchwycić naturalną, prawdziwą chwilę, nie? Kiedy najpierw tych ludzi poznasz, zanim ich sfotografujesz, no to już jak gdyby oni w jakiś sposób będą no, grali jakąś rolę przed tym obiektywem, nie? To jest trochę tak jak na ślubie, nie? Kiedy ja właśnie mówię o sobie, że jestem takim fotografem, który no, wzbraniał się przed wykonywaniem zdjęć pozowanych i łapałem takie naturalne chwile, no to łapałem tych młodych w takich momentach, no, które były naturalne, gdzie oni nie pozowali, byli po prostu sobą. Kiedy stają i pozują, no to przybierają jakieś konkretne pozy, zaczynają być no, sztuczni, nie? Zakładają maski, chcą fajnie wypaść przed obiektywem albo śmiesznie, w jakiś w każdym razie określony sposób chcą wypaść i mentalnie nakładają też maskę na siebie, nie? Także jeśli jesteś freelancerem, to często w ogóle nie możesz wcześniej jak gdyby pogadać z tymi ludźmi, których fotografujesz. Nie możesz uprzedzić ich co do celów, nie możesz ich jakoś uspokoić i często jesteś traktowany jako intruz, nie? Często dochodzi nawet do takich, no, niebezpiecznych sytuacji. Pamiętam, jak kiedyś robiłem streeta na pasażu Wiecha Wiecheckiego i przyleciał do mnie facet z baseballem i chciał mnie lać. Okazało się, że dzień wcześniej był tam fotograf z Gazety Wyborczej i zrobił tam zdjęcia tym ludziom, którzy teraz już tam oni nie handlują, ale to było z naście lat temu, kiedy tam mieli takie stoiska, handlowali płytami DVD, jakimiś takimi nielegalnymi, nie? I zrobił taki materiał o szarej strefie i ten materiał ukazał się w gazecie. I potem ci ludzie, no jak ja się pokazałem następnego dnia z aparatem fotograficznym, to przyleciał do mnie facet z baseballem. Miałem takie różne sytuacje, nie? Także no właśnie, to są takie plusy i minusy. Więc tak, jeśli pracujesz dla redakcji, no ja w jednym z filmów jak gdyby no narzekałem.
Może narzekałem, to jest złe słowo, ale bardziej mówiłem, opowiadałem od strony realiów, jak wygląda praca w redakcjach, nie? Że to nie jest też tak różowo, jak to czytamy gdzieś w jakichś książkach, że jak sobie nieraz wyobrażamy. Ale z drugiej strony freelancerka no, ma pewne plusy. Nie jesteś wtedy, jeśli lubisz być samotnikiem, a w zasadzie, żeby być fotografem, to musisz lubić być samotnikiem, nie? Ponieważ spędzasz wiele godzin codziennie sam z tym narzędziem. Obok ciebie nikt nie stoi, nie? Nie masz kolegi, z którym będziesz gadał, nie masz jakiegoś towarzystwa. Cały czas jesteś sam, nie? W tej pracy, nie? Więc jeśli uprawiasz freelancerkę, to czujesz się takim wolnym ptakiem. Ja to bardzo kochałem. Wtedy często można właśnie nawiązać takie prawdziwe znajomości, dotrzeć do serca człowieka, bo jednak z kolei ta sytuacja w Bieszczadach no, była taką sytuacją sztuczną, wykreowaną. Ci ludzie odgrywali jakieś role przede mną, nie? Oni oczywiście, ja ich fotografowałem w sytuacjach, kiedy no, nie pozowali do zdjęć, ale oni gdzieś no, w tym momencie, kiedy się ze mną spotykali, grali jakąś rolę przede mną po prostu, żeby dobrze wypaść. Ale kiedy robiłem taką typową freelancerkę, gdzie najpierw robiłem materiał, a potem dopiero go sprzedawałem, no to tak, to były takie sytuacje, <laughs> gdzie nieraz było, no <laughs> może nie krwawo, ale bywały takie sytuacje, które nigdy się nic złego nie wydarzyło, ale były takie jakieś sytuacje, gdzie bywało groźnie. Natomiast też w tych sytuacjach udawało mi się poznawać ludzi takich prostolinijnych, prostodusznych. To było najwspanialsze dla mnie, kiedy jechałem gdzieś na jakąś, nie wiem, w jakieś zakątki takie mało znane, gdzie ludzie żyli w jakichś takich mikrospołecznościach, gdzie opowiadali mi o swoim życiu. W jednym takim Nawet nie wiem, czy to miasteczko, wieś w zasadzie. Poznałem człowieka, który to już był staruszek i on mi opowiadał, że raz tylko wyjechał, to było na Suwalszczyźnie, i on mi opowiadał, że raz wyjechał do Gdańska, bo miał jakieś sprawy spadkowe i w tym Gdańsku chyba był 2 dni i opowiadał o morzu, jak widział morze. Ja zadawałem mu takie pytania takiego typowego mieszczucha. Nie mogłem uwierzyć, że facet tylko raz wyjechał ze swojej wsi. Mówię, ale to jak to? Takie naiwne pytania mu zadawałem, nie? Ale ja mówię, to jak to? Nigdy pan nie wyjeżdżał stąd? No, na jakieś wakacje? On mówi, wakacje? Mówię, proszę pana, ja miałem konie, miałem świnie, miałem pole. Kto by się tym zajął? Nie ma czegoś takiego jak wakacje. Nie było na to przestrzeni, on użył innego słowa, nie? I z kolei we freelancerce, która była taka dużo bardziej brutalna, poznawałem bardzo fajnych ludzi. Docierałem gdzieś, otwierali się przede mną, pokazywali mi swoje serca. I to chyba mi się w fotografii najbardziej podobało, że poznawałem, że takie przygody miałem, że w moim życiu pojawili się ludzie na chwilę, nie, którzy przez jeden dzień czy parę godzin otwierali mi duszę swoją przed sobą i pokazywali się takimi... Cholera, w mieście takich ludzi nie ma. <laughs> Jeszcze w takim mieście jak Warszawa, nie? To było cudowne. To były cudowne przeżycia. No i od strony technicznej też. Jeśli masz materiał fajny, zrobiony, jasne, że jest to trudniej wykonać samemu, nie? Jak nie masz żadnego glejtu, jak nikt za tobą nie stoi.
Ale jeśli masz fajny materiał, no to ty wtedy jesteś panem swojego materiału. Ty decydujesz, do której redakcji idziesz. Ty decydujesz o tym, które zdjęcia będą wydrukowane. Ty decydujesz o tym, czy zgodzisz się na to, żeby materiał był cięty na przykład reklamą jakąś, nie? Nie wiem, ci, co pracują zawodowo z was, no, te osoby z was, które pracują zawodowo jako fotografowie dla dzienników, dla gazet, wiedzą, o czym mówię, że często materiał jest po prostu, reportaż jest ułożony tak, że są 2, 3 zdjęcia na całą stronę, nie? A potem jest reklama i potem lecą następne 2, 3 zdjęcia na całą stronę, czy tam na pół strony, nie? I potem znowu jest reklama. Więc na przykład wiem, że Andrzej Świetlik, on w pewnej takiej dużej redakcji no, odrzucił propozycję druku materiału w takim prestiżowym magazynie, właśnie ze względu na to, że nie chciał, żeby jego reportaż był pocięty reklamą. Więc no, takie są plusy i minusy pomiędzy tym, kiedy pracujesz razem z redakcją, czy w redakcji, no właśnie, bo to są jeszcze na różnych zasadach możesz z redakcją pracować, nie? Ale mam na myśli to, że stoi za tobą redakcja, nie? A jaka jest różnica, kiedy pracujesz i jesteś po prostu sam, jesteś zdany na siebie, na swoją kreatywność. Gdzie tutaj są plusy, gdzie są minusy, to też jest oczywiście subiektywne, każdy inaczej to odbiera. Zależy też, jaki rodzaj fotografii wykonujesz, nie? Ja zajmowałem się przede wszystkim mikrospołecznościami. Nawet nie nazwałbym reportażem tego, co robiłem. Zresztą mówiłem na którymś filmie, że reportaż jest szczególnym rodzajem fotografii, że ta nazwa jest bardzo nadużywana, reportaż, ale okej, tak się umówiliśmy, że to jest reportaż, dobrze. To jest bardziej fotografia prasowa, bym ją nazwał. Ja robiłem eseje, czyli każde zdjęcie w zasadzie opowiadało swoją własną historię, nie? Ja się tym zajmowałem, no ale to już jest inny temat. A o M9 opowiem wam, no nie wiem, czy w następnym filmie jeszcze ją trochę potestuję, mam różne spostrzeżenia. Jak zbiorę je do kupy, to je wam przekażę. Z fartem, kochani. Trzymajcie się i życzę wam udanych zdjęć i Pozytywnego odbioru jako fotografów na ulicy, bo z tym ostatnio jest problem. Słyszałem, że we Francji to już nawet nie wolno architektury fotografować. Ej, to jest, jak ten świat się zmienia. Tam, gdzie Bresson się urodził, osoba, która w zasadzie rozpoczynała, jak gdyby można powiedzieć, streeta. No ja tak, no Bresson to jest jak gdyby osobna. Dla mnie Elliot jest na pierwszym miejscu, Elliott Erwitt jest na pierwszym miejscu, nie? Ale nieważne, Magnum, Francja, nie? Tam, gdzie rodziła się fotografia ulicy, już od wielu lat nie można w zasadzie fotografować ludzi, pokazywać ich twarze, a teraz się okazuje, że nawet architektury, kosmos. Strasznie się to wszystko pozmieniało, zatem życzę Wam spokojnych chwil <laughs> na ulicy przy fotografowaniu ludzi. Może na którymś filmie przekażę Wam jakieś takie tipy co do tego, w jaki sposób fotografować ludzi, żeby ich nie wkurzać tą fotografią. Ściskam Was serdecznie z fartem. Hej.